Idź do A.
Tak zrobię.
Dobra, idź do B.
Tyle.
Ja pierdolę.
Okej.
On jest niesamowitym graczem. To jest kurwa małpa wrodzona.
Ty robisz, kurwa.
Nie wiem.
Wyszedł ci za BS-a do lewej. Kosę dostajesz.
Chuja.
Piknij to AWP, ty masz jaja? No właśnie. I ostatni z B. A, B, C, D.
A nie widziałeś gali?
No i to jest to.
Nice. Pięknie i Rosła.
Jaka gwiazda polskiej sceny CSGO!
Ilu rund grałeś? 7, to ładnie. W 4 rundach?
Niesamowity gracz to jest.
Rzuć ktoś. Rzezior masz, nie?
Dzięki za AWP. Nie mam, nie mam.
Dobra, to ja lecę z wariatem jakimś, ze scoutem. Dwa flesze.